17 lipca w warszawskim sklepie koszykarza.pl przy ulicy Chmielnej otworzono wystawę zdjęć NBA przygotowaną przez sklep koszykarza.pl oraz firmę Spalding Polska. Głównymi gośćmi bankietu byli Marcin Gortat i Jared Dudley. Gracze NBA złożyli podpis na swoich zdjęciach. Byli również pod wielkim wrażeniem oferty Kickstore, a Jared Dudley zaopatrzył się w nowe buty, w których wystąpi w trakcie najbliższego sezonu.
Bo powiem szczerze, że ruch mamy cały czas. Przychodzą do nas i profesjonaliści, i amatorzy. Każdy u nas coś znajdzie dla siebie dobrego, fajnego. I naprawdę popularność koszykówki jest cały czas na wysokim poziomie. Dzięki temu, że Marcin nas tak dobrze reprezentuje w NBA, jest znowu coraz wyższa. Mamy nadzieję, że będzie taka jak w latach 90.
Jesteśmy partnerem NBA już od 30 lat, w tym roku jest nasze 30-lecie, więc możemy brać udział w tych niezwykłych wydarzeniach i show, które oni tworzą. Plus wszystko, co się dzieje wokół tego, tak? Wszystkie właśnie postacie jak Marcin, które zachęcają do gry. Warto zobaczyć, że to jest coś więcej niż tylko bieganie po betonie, tak? Że przychodzą na to dziesiątki tysięcy ludzi, co widać w tle na zdjęciach, że przychodzą ludzie oglądać i show, i fajną zabawę, i dobrego kosza.
W trakcie spotkania wręczono nagrody dla zwycięzców turnieju 3x3 Marcin Gortat Street Heroes 2013. Laureatami turnieju w Warszawie został zespół Pancerne Brzozy w składzie Arkadiusz Łęczycki, Damian Zapert, Adrian Soliński oraz Marcin Korkosz.